No ej, weź, kurka. Sorry, Batory, nie? Przyszedłem wszystkiego.
Hmm. Próbuję znaleźć w Piśmie Świętym te momenty pokazane na naszych filmikach i nie mogę. Wiesz dlaczego? No oczywiście, bo to były filmiki o tym, jak Pan Bóg nie mówił do świętego Józefa. Dlaczego? Bo dokładnie wiedział, jak do niego dotrzeć. Pan Bóg zawsze wybiera ten sposób mówienia, który najbardziej trafi do danego człowieka. Pamiętasz, w jaki sposób przemówił do świętego Józefa? Ile razy na kartach Pisma Świętego Pan Bóg mówił do świętego Józefa? Może to jest dobry czas, żeby odświeżyć sobie te momenty z życia świętego Józefa. Weź Pismo Święte, zajrzyj. W jaki sposób Bóg porozumiał się ze świętym Józefem? Być może w podobny sposób będzie chciał porozmawiać z tobą.